Filmiku pokażę, jak sprawdzić, czy nasza konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt posiada przeróbkę R G H. W pierwszej kolejności należy ją włączyć po pierwszym połączeniu do prądu i wyłączyć. Poczekać chwilę, aby konsola przestała kręcić wiatrakiem i w tym momencie dopiero nacisnąć przycisk wysuwania płyty, co otworzy nam tackę i po chwili, jeżeli konsola przerobiona jest na R G H, naszym oczom ukaże się taki specyficzny niebieski ekran z napisem X E L. To oznacza tylko tyle, że konsola jest przerobiona na R G H. E, sprawdza w tym momencie połączenie z internetem i po czekaniu dłuższej chwili, aż ten pasek dojdzie do końca, nasza konsola wyświetli nam bardzo przydatne informacje, takie jak klucz procesora i klucz napędu, który się może przydać nam w przyszłości do, y, odkodowania NANDu, aktualizowania systemu NAND, y, do wyższego, bądź w przypadku uszkodzenia napędu mamy klucz D V D, który jest nam potrzebny do sparowania nowego napędu z konsolą. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do postawienia, do zostawienia łapki w górę, w dół, bądź subskrypcji mojego kanału.